O, zimno jest. Mam pucki. Trudno. Zimowa baba. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiać o AI, które przechodzi za nas grę. Zapraszam. Fajnie? Nie, Antek, zły czas na takie rzeczy. Korba! I teraz tak, o co to ma chodzić? Ma chodzić o to, że Sony złożyło patent, matko jedyna, tyłem chodzić zły pomysł, <laughs> na nową technologię AI, która ma się nazywać AI Ghost i ma ona wprowadzić rewolucję w tych systemach pomocy w grach. Giry. <clears throat> Jak to ma działać? System ma się, no, to, ta maszyna, ten AI Ghost ma się uczyć na YouTubie, na, wiecie, walkthrough, gameplayach i tak dalej oraz na... Widać go? Tak. Oraz na Twitchu i ogólnie na PSN-ie, na nagrywkach jakichś z PSN-a. Mają być trzy opcje działania i pierwsza to ma być duch naszej postaci, który będzie nam pokazywał, jak mamy przejść. Druga rzecz to dosłownie robot przechodzi za nas grę. A trzecia rzecz to wybór trybu, czyli możemy wybrać tryb, że sama fabuła, eksploracja lub walka. Chodź tu, Hantek, pokaż swoją stopę. O i teraz odejdź. Hantka gira, a to jakiegoś niedźwiedzia. Ma to być bardzo spersonalizowane w tym sensie, że robot, wiedząc, co my mamy w ekwipunku, jaki mamy level, gdzie doszliśmy w danym momencie, jakie mamy relacje z postaciami i tak dalej, ma nam powiedzieć, co my mamy zrobić i w jaki sposób. Albo na przykład powiedzieć nam, jak mamy zabić bossa. I podobno, że ma być też tak, że on będzie mu można zadać pytanie: ej stary, jak mam zabić bossa Józka, bo nie wiem, bo jest za trudny i powiedz mi, jakie ma uniki i tak dalej. Taka trochę solucja, tylko wiecie, turbo dostępna. Jakie ja widzę plusy, bo minusów jest więcej, także <laughs> już się przygotujcie. No to plusy widzę takie, że i tak już ludzie korzystają z solucji, więc wtedy by była łatwiej dostępna i wiecie, po prostu pytamy gdzieś tam gry, ej, co mam teraz zrobić, powiedz mi, bo ja nie wiem. Albo zgubiłem się i daj mi kierunek, gdzie mam iść i tak dalej. Wiecie, trochę tak jak teraz mamy te żółte farby, jakieś znaczniki, podpowiedzi. Pamiętam, że w God of Warze było coś takiego, że gość mi mówił, ej, może zobacz do góry. Takie wiecie, już jak czuł, że jestem stuck, to mi gdzieś tam podpowiadał.
Druga rzecz to fajnie, że mamy ułatwienie dla osób niepełnosprawnych, czy jakichś starszych lub osób po prostu ogólnie z jakimiś... O, chcę wam pokazać, co on czai. O. Z jakimiś niepełnosprawnościami, które nie są w stanie przejść jakichś różnych tytułów przez jakieś tam swoje braki możliwości i wiecie, każdy może tak mieć, że po prostu nie da rady czegoś przejść, bo nie ma takiej czasu reakcji, jaki powinien mieć, czy gdzieś tam takich zdolności manualnych, żeby gdzieś coś przejść, więc dla takich osób jest to w porządku. I ostatnia rzecz to jest to, że fajnie, że będzie można próg wejścia do gry obniżyć trochę, czyli są ludzie, którzy, a ja bym chciał w coś zagrać, ale te gry są trudne, dużo trzeba umieć klawiszy, dużo trzeba ogarniać i tak dalej i ja się boję, że ja nie dam rady i tak dalej, więc to jest fajne pod tym względem, że może uda nam się kogoś nowego przekonać do naszej sekty graczy i po prostu powiedzieć, patrz stary, musisz też z nami zagrać, to jest fajne, proste, tylko komputer cię nauczy i dasz radę. Jeśli oczywiście ktoś będzie to używał w celach naukowych, a nie w celach leniwych. Super hot, sexy odwilż. Ostatnia rzecz, jaka mi przychodzi na myśl, jeśli chodzi o takie zalety, to to, że jako twórca na YouTubie wydaje mi się, że to będzie przydatne na zasadzie, jeżeli chcemy komuś pokazać jakąś walkę... Pff, gdzie on robi minę? Jakąś walkę z bossem lub chcemy pokazać jakiś przedmiot, który jest limitowany i nie chcemy przechodzić całej gry, żeby móc go zebrać, ale chcemy to nagrać, mieć to na nagraniu, żeby pokazać to widzom, to to może być jeszcze jakiś taki plus, ale już wam powiem, dlaczego to jest jednocześnie minus. Dobra, nagrywam tak, bo pan nie jest mi zimno. <laughs> Nie chce iść, więc nagrywamy z jego tutaj czterema literami. A więc jeżeli chodzi o minusy, no to przechodząc płynnie do minusów, to właśnie ten minus, który zaczęłam wam mówić, taki pluso, minuso, neutralny punkt, to jest to, że ludzie będą zbierać sobie achievementy automatycznie. Mam nadzieję, że zrobią tak, że nie będzie można zbierać achievementów, jeżeli korzystasz z tego robota, bo będzie to turbo chamstwo i niesprawiedliwość wobec graczy, którzy, wiecie, ciężko pracują na swoje achievementy. I mam nadzieję, że zostanie ta część trofea, levelowanie uwzględnione i że nie będzie tak, że jak robot nam XP, czy robot nam zbiera jakieś rzeczy, to my to dostajemy bez żadnej pracy i starania się. Tropy.
Następnym minusem jest to, że pytanie brzmi, jak to będzie wpływać na wymagania sprzętowe, czy będziemy musieli mieć nowy sprzęt po to, żeby obsłużyć to AI, nawet jak nie chcemy z tego korzystać, czy będzie można wybrać wersję gry bez pomocy, czy wersja z pomocą będzie kosztowała więcej. Sama nie wiem, co jest bardziej sprawiedliwe, ale wydaje mi się, że nie powinniśmy mieć możliwość wyboru, co my chcemy, bo dla mnie w ogóle używanie pomocy do tego, żeby przechodzić grę, to jest jakiś totalny absurd i ktoś to powiedział, robiłam sobie research, że to jest taka kastracja hobby, bo po co tak naprawdę gramy? Wiecie, dla mnie w grze chodzi o to, że wchodzę do gry, uczę się zasad, uczę się tego zbioru, tego zestawu zasad, jakie mam przestrzegać, żeby grę przejść. Uczę się tych mechanik, jakie potrzebuję znać, żeby móc tą grę przejść. Uczę się tego wszystkiego po to, żeby coś osiągnąć, ale też po to, to jest trochę tak jak piłka nożna. Uczycie się, trenujecie po to, żeby być lepszymi, lepszymi, lepszymi i potem mieć satysfakcję z wygranej. A nie po to, żeby ktoś za was coś przechodził. I dlatego też nie rozumiem ludzi, którzy cheatują na jakichś grach multi i wow, miałem 100 killi, bo bot mi je zrobił. I serio cię to cieszy? Tak szczerze, tak możesz powiedzieć, wow, ale super, że bot za mnie zrobił 10 headshotów, ale super. Kolejny z wielu minusów, <laughs> będę to dumnie powtarzać, jest pytanie, czy to będzie tak, że to będzie taki bot to win, wiecie, że ktoś sobie po prostu odpali grę, pójdzie do pracy i gra sobie będzie przechodziła, a ta osoba powie potem, no miałem tego achieve'a, przeszedłem tą grę i będzie się flexować, że przeszedłem tą grę, nigdy nie widziałem, o co w niej chodzi i nie widziałem ani jednej cutscenki, ale przeszedłem i czaję i wow, i naprawdę Dark Soulsy takie po prostu redefiniowalne i wertykalne. Pytanie też wtedy, po co w ogóle kupować gry? To jest tak trochę, wyobraźcie sobie, że idę do kina na film, ale ja nie będę go oglądać, tylko posyłam robota, robot obejrzy za mnie. Jakby to jest dla mnie tak bardzo abstrakcyjne. Po co w ogóle wtedy kupować grę? Jeżeli, znaczy wiecie, jeżeli chcemy jakiś mały etap gdzieś tam, to każdy niech gra jak chce i ja tu nie chcę wam mówić, jak grać, ale jeżeli ktoś to użyje i będzie z tego nagminnie korzystał, to po co w ogóle wtedy kupować grę? Po co w ogóle ją mieć i ją przechodzić, jeżeli nie potrafimy się nauczyć zasad i nie mamy ochoty w ogóle tego robić i nam się nie chce. I ja to mówię jako człowiek, który chodzi do pracy na pełen etat, ma nadgodziny, ma psa, z którym musi łazić po 3 godziny dziennie łącznie na spacery.
I jestem w stanie znaleźć czas na to jeszcze, żeby poczytać sobie o Clair Obscur i co to są te zasrane pikto i co to daje. I mnie takie nauczyło, bardzo mnie nauczyło gry typu Baldur's Gate czy właśnie Clair Obscur, takie gry, które są dla mnie zupełnie nowe, w których się trzeba uczyć dużo zasad, co jak działa, dlaczego, konsekwencji wyborów i tak dalej, ale satysfakcja przejścia jest bezcenna, absolutnie bezcenna i nie rozumiem, dlaczego sobie to odbierać, dlaczego sobie psuć tą całą zabawę po prostu, ten cały rozwój, jaki możemy wynieść z tego, tą całą lekcję, jak ja się nauczyłam być bardziej wytrwała i więcej myśleć w ogóle w życiu, tak bardziej sobie analizuję rzeczy niż po prostu żyję, by żyć i wiecie, przeżyć dzień. Ach. I ostatnia rzecz, o którą chciałam was zapytać. Pamiętacie tą aferę, gdzie recenzenci oceniali grę po graniu w nią w godzinę i nawet nie wyrażania chęci do przejścia dalej i doświadczenia całości gry, by ją ocenić? No to teraz już bot to zrobi za nich, także spokojnie, nie musicie się martwić. No i chcę też dodać coś od siebie, takiej trochę prywaty, że podoba mi się istnienie AI na zasadzie, że fajnie, że ułatwia nam życie, że nam pomaga w życiu, ale nie fajnie, że robi rzeczy za nas tak całkowicie. I nie fajnie, że za chwilę będzie tak, że już nie będziemy w ogóle myśleć, nie będziemy potrafić odpisać na wiadomość czy na maila, bo wszystko będziemy wrzucać do czatów i czaty nam będą przerabiać maila. Nie będziemy wiedzieć, gdzie się stawia kropkę, bo będziemy pytać za każdym razem czata, popraw gramatykę. Nie będziemy potrafili sami nic wymyśleć. Zabijemy tą naszą kreatywność, bo będzie wygeneruj obrazek. I korzystam z takich rzeczy do pomocy lub w takich aspektach, których ja nie potrafię, na przykład do robienia grafik. W życiu bym nie potrafiła przerobić na przykład swojego zdjęcia czy handka, tak żeby móc to wrzucić na okładkę, nie wiem, dekwary, tak jak już zrobiliśmy, że siedzimy przy ognisku i jest też piesek. W życiu bym tego nie potrafiła zrobić, ale wszystkie inne rzeczy robię sama. Scenariusze wymyślam sama, te scenerie, jak tu gonię z psem po lesie po prostu w śniegu. Wszystko wymyślam sama. I to zaczyna się robić tak, że AI to nie jest dla nas wsparcie, które pomaga w takich, wiecie, powtarzalnych, regularnych, głupich zadaniach, które moglibyśmy gdzieś tam usprawnić i robić szybciej. Tak jak na przykład pralka nam pomogła w robieniu prania znacznie szybciej. Tylko zacznie się robić tak, że my przestaniemy myśleć, bo wszystko będzie robił robot za nas. I warto się zastanowić, czy to jest ta droga, którą chcemy iść i czy tak chcemy żyć, bo im mniej myślimy, im mniej rozciągamy ten nasz mózg, tym gorzej dla nas. Tym bardziej jesteśmy podatni na wykorzystywanie, na manipulację Na wmawianie pierdół i różnych, wiecie, typu teorie spiskowe i tak dalej. Więc warto się zastanowić nad tym, czy to jest dobra zmiana. Według mnie bardzo nie. Dajcie znać, co wy myślicie. My z Antkiem jesteśmy oburzeni, <laughs> jak widać. I zostawcie komentarz i dajcie znać, jakie jest wasze zdanie na ten temat. I to tyle na dziś i pa!